E I T jest szansą młodych.
Finisz walki o Europejski Instytut Technologiczny.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi z całej Polski poparło akcję.
To już w tej chwili finisz starań Wrocławia o lokalizację Europejskiego Instytutu Technologicznego. Ten finisz rozgrywa się w Brukseli. Obserwuje go Albert Bystroński. Dzień dobry. Albert, czy dzisiaj poznamy zwycięzcę tego wielkiego wyścigu?
Ja takie pytanie zadałem mniej więcej dwie godziny temu przedstawicielowi Słowenii, która teraz przewodzi Unii Europejskiej. Odpowiedź była tak, dzisiaj o dziewiętnastej w czasie kolacji zadecydujemy, ale po chwili dodał, że tak na sto procent to nie jest pewne. Unia Europejska ma taką naturę, że dąży do konsensusu, wszyscy muszą się zgodzić, wszyscy powinni być zadowoleni, a w tym przypadku determinacja kandydatów jest duża, w związku z czym bardzo możliwe, że wspólnota tę decyzję odłoży do czerwca, do spotkania szefów rządów państw Unii Europejskiej. Natomiast jeżeli chodzi o szanse Wrocławia, z takich ostatnich informacji niestety wynika, że szale zwycięstwa przechylają się trochę na korzyść Budapesztu, ale nic nie jest przesądzone. Ja wczoraj rozmawiałem z polskim ambasadorem w Brukseli. On mówił, że na przykład Belgia, która do tej pory no, wyraźnie popierała Węgry, w tej chwili zaczyna się wahać, a więc na decyzję będziemy musieli poczekać i nie jest ona jeszcze przesądzona.
The uh, brief debate question answer
Instytut Technologiczny trzy lata temu wymyślił szef Komisji Europejskiej José Manuel Barroso. Już dwa miesiące po deklaracji Barroso rektor Politechniki i prezydent Wrocławia wysłali ministrowi nauki wniosek o poparcie miasta w staraniach o E I T. Oczekiwania związane z instytutem były olbrzymie.
Jeśli zrealizujemy program, to Wrocław, Dolny Śląsk będą i miastem, i regionem najszybciej rozwijającym się w Europie.
Instytut ma być europejskim lekarstwem na zapóźnienie technologiczne w stosunku do Stanów Zjednoczonych. Początkowo miał być jedną wielką placówką naukową wzorowaną na amerykańskim M I T. Później zdecydowano jednak, że będzie składał się z centrali i rozsianych po kontynencie placówek badawczych.
Każda z tych wspólnot będzie desygnowana jakiemuś problemowi, na przykład energie odnawialne czy zmianom klimatycznym.
Neurosoft to jedna z wielu wrocławskich firm informatycznych. Dla niej istotna jest lokalizacja we Wrocławiu nie tyle Rady Zarządzającej, co węzła wiedzy.
Potrzebujemy umieć finansować nasze projekty, badawcze projekty i jest szansa na to, że możemy to zrobić w ramach Instytutu. Potrzebujemy wiedzy, która będzie tworzona, która będzie jakby skupiała się w Instytucie, czyli po prostu poszukujemy natchnienia na nowe pomysły. No i poszukujemy ludzi.
Władze Wrocławia znalazły nawet miejsce na centralę Instytutu w Leśnickim Zamku i na Centrum Badawcze w dawnej szkole rolniczej w Praczach Odrzańskich. W ubiegłym roku miasto z samorządem wojewódzkim i uczelniami powołały spółkę E I T plus.
Kładziemy to na stół Brukseli, pokazujemy, że to dajemy jak gdyby w wianie na początku.
Kampus Praczy miał być jednym z argumentów za lokalizacją we Wrocławiu centrali instytutu lub węzła wiedzy. Drugim miały być pieniądze.
Skala inwestycji w dużym stopniu z funduszy strukturalnych, o której myśli się we Wrocławiu w ciągu najbliższych sześciu lat, czy tego okresu finansowego, to jest miliard euro.
To będzie decyzja polityczna, prawda, o siedzibie Instytutu, żeby ona została podjęta.
W sprawie decyzji o lokalizacji E I T nie wszystko jednak zależy od miasta, mówiła nam Danuta Hübner.
To wymaga też pracy takiej poza, wykraczającej.
To sprawa wzajemnych ustępstw i uzgodnień, krótko mówiąc dyplomacji.
I jeszcze jedna informacja o Europejskim Instytucie Technologicznym. dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tyle głosów poparcia na rzecz zlokalizowania tego instytutu w stolicy Dolnego Śląska zebrali studenci z Wrocławia. To właśnie studenci Politechniki rok temu zaczęli akcję zbierania podpisów poparcia dla Polski. Podpisy zbierały też dwa portale internetowe, społecznościowy nasza klasa kropka p l oraz portal Fundacji Projekt Polska. dwieście pięćdziesiąt tysięcy głosów to tyle, ilu mieszkańców liczy Islandia.